Słyszałeś kiedyś o miejscu, gdzie mężczyźni zaraz po przebudzeniu czują nieodpartą potrzebę rozmowy i zbliżenia się do kobiet? Albo o wiosce tak luksusowej, że podróże helikopterem w jej granicach to codzienność? A teraz wyobraź sobie wioskę z ponad 10 000 domów, wszystkie zbudowane całkowicie pod ziemią, bez dachów, kominów, bez najmniejszego śladu tego, co kryje się pod powierzchnią. Niektóre z tych domów przekazywane są z pokolenia na pokolenie przez 6 generacji i stoją niewzruszenie od ponad 2 wieków. Jak ludzie tutaj radzą sobie, skoro życie na powierzchni oferuje tyle nowoczesnych wygód? Dziś zabierzemy Cię w podróż po 9 niesamowitych wioskach, które wywrócą do góry nogami wszystko, co myślałeś o świecie. Wśród nich jest miejsce, gdzie żyją przepiękne kobiety, z których wiele nigdy nie doświadczyło swojego pierwszego pocałunku. Wioska o niezwykłych zwyczajach higienicznych, plemię Himba, Namibia. Wyobraź sobie, że budzisz się w miejscu, gdzie czas zdaje się zatrzymał, odosobnionej wiosce w północnej Namibii, domu plemienia Himba. Tutaj nowoczesny świat wydaje się odległy o całe wieki. Himba to plemię liczące około 50 tysięcy półkoczowniczych pasterzy bydła, słynących z tego, że nigdy się nie kąpią. Ale zanim pomyślisz coś nieprzyjemnego, posłuchaj dalej. Namibia, kraj półpustynny, ma mało rzek i strumieni, a deszcz to rzadki luksus. Kobiety Himba mają niepowtarzalny, urzekający wygląd. Ich skóra jest gładka, a włosy pokryte intensywną czerwienią. Zamiast wody do mycia używają mieszanki czerwonej gliny i tłuszczu maślanego, którą rozsmarowują na ciele. Ta starożytna praktyka chroni ich skórę przed palącym pustynnym słońcem, odstrasza owady i zapobiega nieprzyjemnemu zapachowi. A jak pachną? Ziemiście, z nutą ziół spalanych w kąpieli dymnej. Kobiety siadają pod kocami, a dym oczyszcza ich skórę. To tradycja, która sprawia, że czują się świeżo bez kropli wody. A ich czerwone włosy? Na pewno zauważyłeś odważne, misternie zaplecione warkocze. Dziewczynki Himba zaczynają pleść włosy w okresie dojrzewania, kontynuując rytuał nakładania tej samej glinianej mieszanki. Mężczyźni też zaplatają włosy, zwłaszcza po ślubie, jako znak statusu i zaangażowania. Skoro mowa o małżeństwie, w kulturze Himba bogactwo mierzy się nie pieniędzmi, a bydłem. Im więcej krów ma mężczyzna, tym jest zamożniejszy. Zwierzęta dostarczają jedzenia i wody, a także służą jako waluta przy ślubie. Poligamia jest powszechnie akceptowana, a bydło wymienia się jako posag za kolejne żony. Zwyczaje społeczne Himba mogą zaskakiwać. W starej, dziś już w dużej mierze porzuconej tradycji, gościnność oznaczała, że mąż pozwalał żonie prowadzić intymne rozmowy z męskim gościem na noc. Dla obcych może to wydawać się dziwne, ale był to znak zaufania i hojności.
Śluby u Himba różnią się od znanych nam białych sukni. Przed małżeństwem pan młody i jego krewni porywają pannę młodą, ubierając ją w skórzaną szatę. Gdy trafia do nowego domu, rodzina pana młodego obmywa ją w rytuale mlekiem krowim, symbolizując przejście do obowiązków żony. Ten wyjątkowy styl życia może wydawać się egzotyczny, wręcz szokujący, ale daje niesamowity wgląd w to, jak różne kultury podchodzą do miłości, tradycji i przetrwania. Wioska pełna kobiet, Noiva do Cordeiro, Brazylia. Kolejne miejsce wydaje się marzeniem samotnych mężczyzn. Wioska pełna pięknych kobiet, z których wiele nigdy nie przeżyło swojego pierwszego pocałunku. Brzmi jak fantazja, prawda? Witaj w Noiva do Cordeiro, wiosce jedynej w swoim rodzaju. Ukryta wśród bujnych wzgórz Brazylii, ta mała, odosobniona społeczność zasłynęła dzięki niezwykłym mieszkańcom. 90% z nich to kobiety. Wiele z nich jest młodych, olśniewająco pięknych i wciąż samotnych, co sprawiło, że wioskę nazwano Krainą Pięknych Kobiet. Życie w Noiva do Cordeiro jest całkowicie samowystarczalne. Kobiety robią tu wszystko, hodują bydło, uprawiają pola, budują domy i planują przyszłość wioski. Pracują niestrudzenie, dbając o zwierzęta, sadząc plony i wytwarzając jedzenie, pokazując niesamowitą wytrwałość i łamiąc tradycyjne role płciowe. Ale jest pewien haczyk. Mimo niezależności wiele z tych kobiet marzy o założeniu rodziny. Pragną domów pełnych miłości i dzieci, ale napotykają problem. W wiosce brakuje mężczyzn. Większość lokalnych mężczyzn jest już żonata lub wyprowadziła się, zostawiając kobiety z Noiva do Cordeiro z tęsknotą za towarzystwem. Gdy wieść o tej niezwykłej wiosce rozeszła się, przyciągnęła uwagę świata. Tysiące samotnych mężczyzn z różnych krajów przyjechało do Noiva do Cordeiro, licząc na spotkanie z tymi wyjątkowymi kobietami. Ale zanim zaczniesz pakować walizki, jest pewne ale. Kobiety tu nie szukają byle kogo. Mają wymagania. By dołączyć do tej społeczności, mężczyzna musi udowodnić, że potrafi równo się przyczyniać. To oznacza umiejętność sprzątania, gotowania, prania czy nawet czyszczenia łazienki. Tu nie chodzi tylko o romans, ale o partnerstwo, równość i wzajemny szacunek. Kobiety są wybredne. Cenią mężczyzn gotowych dzielić codzienne obowiązki, a nie tych, którzy oczekują obsługi. Jeden z gości, Eduardo, przyjechał pełen nadziei na tradycyjne zaloty. Zamiast tego spotkał pewne siebie, bezpośrednie kobiety. Myślałem, że je oczaruję, przyznał, ale one pytały, czy umiem wyczyścić kurnik albo upiec chleb. To mi otworzyło oczy.
Odszedł z wioski z nowym podziwem dla ich stylu życia, mówiąc: to zmusiło mnie do przemyślenia wszystkiego, co wiedziałem o związkach. Jak obiecałem wcześniej, zaraz zabierzemy cię do miejsca, gdzie po jednej nocy mężczyźni czują nieodpartą potrzebę zbliżenia się do kobiet. Ale najpierw mam prośbę na 10 sekund. Jeśli podoba ci się ta podróż z nami, kliknij subskrybuj i włącz dzwonek powiadomień. Dzięki temu będziesz pierwszy, gdy wrzucimy nowe filmy pełne ciekawych historii i wyjątkowych miejsc. Twoje wsparcie jest dla nas wszystkim, a my obiecujemy, że w zamian jeszcze ulepszymy ten program. Umowa stoi? Wioska z tajemniczą chorobą snu. Kalachi, Kazachstan. Witaj w Kalachi, wiosce, gdzie niemal 1/4 mieszkańców zmaga się z dziwną i niepokojącą chorobą snu. Wyobraź sobie, że zasypiasz bez ostrzeżenia, wpadając w głęboki, podobny do śpiączki stan, który może trwać od 12 godzin do 6 dni. I to dopiero początek. Gdy mężczyźni z Kalachi w końcu się budzą, wielu z nich czuje nagłą, silną potrzebę rozmowy i przebywania z kobietami. To uczucie nie mija szybko, może trwać tygodnie. W jednym dziwnym przypadku 60-letni mężczyzna obudził się, myśląc, że jest kogutem. Machał rękami i piać jak ptak. Inni wyskakiwali z łóżek, zachowując się chaotycznie, krzycząc lub gestykulując, jakby stracili kontrolę nad sobą. Strach i wyczerpanie wywołane tą tajemniczą przypadłością sprawiły, że wiele rodzin opuściło Kalachi. Teraz zostało tam mniej niż 300 mieszkańców. Co kryje się za tą zagadkową chorobą? Kilkaset metrów dalej leży CERN, opuszczone miasto, które w czasach sowieckich było centrum wydobycia uranu. Niektórzy badacze podejrzewają, że radon wyciekający z porzuconych kopalni może być winowajcą, przenikając do powietrza i wpływając na mieszkańców Kalachi. Ale ta teoria nie wyjaśnia wszystkiego, bo ludzie w samym CERN nie mają tych samych objawów. Pojawiły się inne hipotezy. Niektórzy mieszkańcy wierzą, że pobliskie kopalnie wciąż emitują szkodliwe substancje, inni podejrzewają celowe działania, by wypędzić ich z ziemi. Nie ma jednak konkretnych dowodów na te twierdzenia. Najbogatsza wioska Chin, Huaxi, prowincja Jiangsu. Podczas gdy Kalachi pozostaje zagadką, przenieśmy się na drugą stronę globu, gdzie bogactwo i luksus definiują codzienność. Witaj w wiosce Huaxi, często nazywanej najbogatszą wioską Chin. I nie bez powodu. Założona na początku lat 60. XX wieku przez Wu Renbao, Huaxi zaczynała jako skromna społeczność rolnicza.
Dzięki wizji Wu, który wierzył, że dobrobyt przynosi szczęście, wioska przeszła niesamowitą przemianę, stając się symbolem zamożności i sukcesu, dalekim od wiejskiego życia, jakie możesz sobie wyobrazić. Mieszkańcy Huaxi cieszą się wyjątkowym standardem życia. Każdy pierwotny mieszkaniec ma podobno konto oszczędnościowe z co najmniej milionem złotych, a ich domy to rozległe, luksusowe wille. Drogie auta to codzienny widok przed domami. Co więcej, wielu mieszkańców nie tylko świetnie jeździ samochodami, ale uczy się też pilotować samoloty i jachty. Wioska ma dwa helikoptery dla mieszkańców. Jeden mieści 6 osób, drugi 8. Turyści muszą sporo zapłacić, by z nich skorzystać, ale dla lokalsów są darmowe, podobnie jak opieka zdrowotna, edukacja czy podstawowe produkty, jak olej do gotowania. Dla starszych mieszkańców Huaxi to życie bez zmartwień. Jeden z nich mógłby powiedzieć: nie boję się kosztów leczenia. Jeśli zachoruję, wioska to pokrywa. Nasze dzieci mają najlepszą edukację, a podstawowe potrzeby, jak olej, nic nas nie kosztują. To błogosławieństwo żyć bez takich trosk. Duma z bycia częścią Huaxi jest wyczuwalna. Jedna rodzina mogłaby powiedzieć: gdzie indziej możesz patrzeć na replikę Statui Wolności, lecąc helikopterem nad swoją wioską. Mamy tu cały świat. To niezwykłe i nie zamienilibyśmy tego na nic innego. To poczucie dumy, nowości i ekskluzywności buduje silną więź wśród mieszkańców. Ale nie wszyscy w Huaxi żyją w luksusie. Pracownicy migrujący, przyciągani sławą wioski jako miejsca ekonomicznych możliwości, nie dostają tych samych benefitów co pierwotni mieszkańcy. Nie mają domów ani aut, ale otrzymują wysokie pensje. Choć dokładne kwoty nie są ujawnione, widać, że Huaxi ceni swoją siłę roboczą i włącza ją w swój wyjątkowy model ekonomiczny. Bogactwo Huaxi wykracza poza luksusowe domy i auta. Na 50. rocznicę w 2011 wioska wybudowała hotel Long Teng, wieżowiec o wysokości ponad 328 metrów i 74 piętrach. Ten imponujący budynek symbolizuje osiągnięcia Huaxi i pokazuje światu jej sukces. Hotel oferuje widoki na okoliczną wieś, odzwierciedlając wysokość, jaką osiągnęła ta niegdyś mała rolnicza osada. Ale nawet w tak zamożnym miejscu życie w Huaxi ma swoje wyzwania. Wioska narzuca surową etykę pracy. Mieszkańcy pracują w fabrykach 7 dni w tygodniu, bez świąt. Ta nieustanna dedykacja napędza kwitnącą gospodarkę. I choć taki grafik zostawia mało czasu na cieszenie się bogactwem, liderzy Huaxi znaleźli sprytne rozwiązanie. Sprowadzili świat do wioski.
Wioska pod ziemią, Sanmenxia, Chiny. Zostawiamy przepych Huaxi i schodzimy pod ziemię, dosłownie, by odkryć miejsce, gdzie życie kwitnie w sposób, którego byś się nie spodziewał. Z powierzchni możesz nawet nie zauważyć, że ta wioska istnieje. Żadnych dachów, kominów, żadnych widocznych śladów życia. Ale tuż pod ziemią kryje się świat z niemal 10 000 domów wykutych głęboko w ziemi. Każdy dom znajduje się w kwadratowym lub prostokątnym dole o szerokości od 10 do 12 metrów i głębokości od 6 do 7 metrów. Witaj w podziemnej wiosce Sanmenxia, domu niemal 3000 ludzi, którzy żyją tak od 6 pokoleń. Te domy, niektóre sprzed ponad 200 lat, zaprojektowano genialnie, by zapewniały naturalną izolację, chłodzą latem i grzeją zimą. Wejście do każdego domu to 10-metrowy tunel prowadzący z powierzchni na centralny dziedziniec. Ten dziedziniec to serce domu. Tu rodziny się spotykają, świętują festiwale i organizują śluby. Budowa podziemnego domu to spore wyzwanie. Może zająć rodzinie od 2 do 3 lat, obejmując pokoje dzienne, sypialnie, łazienki, a nawet miejsca na zwierzęta czy magazyn. Choć są pod ziemią, te domy nie są prymitywne. Nowoczesne udogodnienia jak prąd, lodówki czy pralki współgrają z wiekowymi konstrukcjami. Co się dzieje, gdy pada deszcz? Niesamowite, ale system odwadniania wioski jest tak dobrze zaprojektowany, że skutecznie odprowadza wodę, utrzymując domy suche bez względu na pogodę. Pan Liu, mieszkaniec, którego rodzina żyje w tym samym podziemnym domu od 6 pokoleń, dzieli się dumą. Ten dom chronił nas przed upałem i mrozem. Moi przodkowie budowali te ściany gołymi rękami i to pocieszające, że bez względu na zmiany na górze, tu wszystko zostaje takie samo. Dla młodszych jak Li Wei, podziemne życie budzi nostalgię i ciekawość. Uwielbiam historię dziadków o życiu pod ziemią przez tyle lat, ale czasem zastanawiam się, czy nie wolałbym nowoczesności. Mimo to jest coś uspokajającego w tym, że nasze korzenie sięgają głęboko w ziemię, jakby była częścią rodziny. Dziś ten ukryty skarb to nie tylko historyczna perełka, ale i okazja na rynku nieruchomości. Jeśli marzysz o życiu w wyjątkowym miejscu, możesz kupić taki podziemny dom. Dom z 3 sypialniami, kuchnią i łazienką kosztuje około 224 tysięcy złotych. Nie chcesz kupować? Możesz wynająć sypialnię za jedyne 148 zł miesięcznie. To rzadka szansa, by żyć jak miejscowi w jednym z najbardziej niezwykłych miejsc na świecie. A ty? Widzisz siebie w domu ukrytym przed światem na górze? Podziel się swoimi myślami w komentarzach.
Rouge, wioska przytulona do klifu, Atuler, prowincja Syczuan, Chiny. Co byś zrobił, gdyby droga do szkoły wymagała wspinaczki po stromym klifie? W wiosce Atuler podróż do szkoły to niezwykły spacer. To pięciogodzinna wyprawa, nie autobusem czy pociągiem, ale wspinaczka po chwiejnej bambusowej drabinie przymocowanej do pionowego klifu. Ta odległa wioska położona na wysokości 1400 metrów w surowych górach prowincji Syczuan w Chinach znana jest jako wioska przytulona do klifu. Atuler zyskało sławę, gdy zdjęcia dzieci wspinających się po klifach do szkoły obiegły świat. Codziennie mieszkańcy stają przed tym trudnym zadaniem, czy to droga do szkoły, szpitala, czy transport rzeczy. Wspinaczka przyprawia o nerwy, ale zejście jest jeszcze bardziej przerażające. By poprawić bezpieczeństwo, lokalne władze zastąpiły niebezpieczną bambusową drabinę solidnymi stalowymi schodami, 2556 stopni z poręczami. To nie idealne rozwiązanie, ale znacznie bezpieczniejsze. Poza tym rząd zainstalował system wodny i sieci czwartej generacji, łącząc wioskę ze światem. Dla szukających przygód turystów Atuler stało się miejscem z listy marzeń. Ale ta wyjątkowa wioska to coś więcej niż tylko ekscytujące wysokości. Życie w Atuler bardzo się zmieniło w ostatnich latach. W 2020 wielu mieszkańców przeniosło się do pobliskiego obszaru przesiedlenia w ramach rządowej inicjatywy poprawy warunków życia. Pracownicy społeczni zachęcają też do nowych nawyków higienicznych, jak kąpiel raz w tygodniu czy obcinanie paznokci co miesiąc. Drobne zmiany dla społeczności zakorzenionej w wielowiekowych tradycjach. 7. Wioska luksusowych grobowców. An Bang, Thua Thien Hue, Wietnam. Wzdłuż wybrzeża Thua Thien Hue w Wietnamie leży wioska inna niż wszystkie. Miejsce oferujące luksus nie dla żywych, ale dla zmarłych. Witaj w An Bang, znanej jako wioska luksusowych grobowców. Ta nadmorska społeczność słynie z najbardziej wystawnych i kolorowych mauzoleów na świecie. Na pierwszy rzut oka możesz pomylić wioskę z zespołem królewskich pałaców czy zdobnych świątyń, ale bliższe spojrzenie ujawnia, że te wielkie budowle to nie domy dla żywych, a miejsca spoczynku zmarłych. Z ponad 100 tysiącami grobowców, każdy w unikalnym stylu, wiele przypomina królewskie groby dawnych władców. To sprawiło, że An Bang nazwano rajem dla odeszłych. Budowa takiego mauzoleum to nie lada wydatek. Koszty mogą sięgać 800 tysięcy złotych. To niezwykłe groby, to architektoniczne arcydzieła. Wiele ma zdobione dachy, majestatyczne bramy i mityczne stworzenia jak smoki i feniksy, symbolizujące ochronę duchową i nadzieję rodzin, które je zbudowały.
Niektóre wzory czerpią z grobowca Khai Dinh, słynnego mauzoleum cesarskiego w pobliżu, łącząc elementy buddyzmu, taoizmu i konfucjanizmu. Efekt to bogata mozaika kultury, historii i duchowości w każdym grobowcu. Fascynującym elementem jest misterna praca mozaikowa. Każdy kawałek ceramiki musi być najpierw kupiony jako całość, potem rozbity i starannie złożony w piękne wzory. Te żywe mozaiki i odważne kolory sprawiają, że wioska wydaje się surrealistyczna i urzekająca. Nocą wiele grobowców jest oświetlonych, rzucając eteryczny blask, który zaciera granice między grobem a świątynią. Niektóre mają nawet stawy w kształcie półksiężyca, łazienki i sypialnie dla opiekunów, co czyni je jeszcze bardziej niezwykłymi. Dla rodzin w Anbang budowa takich mauzoleów to ogromna duma. Często są one bardziej luksusowe niż ich własne domy. Grobowce odzwierciedlają status, bogactwo i, co najważniejsze, szacunek dla przodków. To akt synowskiej pobożności, gdzie każde pokolenie stara się prześcignąć poprzednie w tworzeniu najwspanialszego hołdu. Budowa tych magnificentnych struktur to niełatwe zadanie. Każdy grobowiec może wymagać ponad 6 miesięcy pracy i dziesiątek wykwalifikowanych rzemieślników. Dla rodzin w Anbang to niezbędna inwestycja, ostatni gest miłości i lojalności wobec tych, którzy odeszli. Ósmy wioska Labirynt, Shuge, Chiny. Wioska Zhuge, zwana wioską labiryntem, to jedno z najbardziej tajemniczych i fascynujących miejsc w Chinach. Ukryta wśród pagórków prowincji Zhejiang, ta wielowiekowa perełka strzeże swoich sekretów od ponad 600 lat. Dla miłośników starożytnej chińskiej kultury, niezwykłych zwyczajów i wyjątkowej architektury, Shuge to niezapomniana podróż w przeszłość. Wioska wyróżnia się nie tylko historią, ale i unikalnym układem. Nazwano ją na cześć legendarnego stratega Zhuge Lianga z ery Trzech Królestw, a większość mieszkańców to jego potomkowie, dumnie noszący nazwisko Zhuge. To więcej niż społeczność, to żywe dziedzictwo, gdzie spacer ulicami przypomina podróż w czasie. Wioska zyskała przydomek Labirynt dzięki niezwykłemu układowi inspirowanemu diagramem Baguazhang, taoistycznym symbolem równowagi sił natury. Ten układ miał dezorientować intruzów i chronić wioskę, i robi to do dziś. W centrum wioski leży Zhongqi, spokojny staw będący sercem labiryntu. Od niego odchodzi 8 alejek łączących się z wyniesionymi pagórkami otaczającymi wioskę.
Ale labirynt się tu nie kończy. Głębiej wąskie uliczki skręcają i przecinają się, dezorientując nawet doświadczonych odkrywców. Blisko centrum aleje są proste, ale dalej zaczynają się wyginać i rozszerzać, łatwo zgubić drogę. Wysokie mury blokują widok, więc nawigacja staje się przygodą wymagającą intuicji i cierpliwości. Zhuge to zagadka w każdym sensie. Wielu gości próbowało i nie zdołało przejść jej labiryntowych ulic. Ten misterny projekt podobno odzwierciedla geniusz Zhuge Lianga, jakby jego brilliance wciąż chronił wioskę, rzucając wyzwanie tylko najbardziej zdeterminowanym. Mieszkańcy Zhuge są dumni ze swojego dziedzictwa. Jako potomkowie tak ikonicznej postaci strzegą historii i tradycji. Większość żeni się w obrębie rodziny Zhuge, zachowując linię i więź z przeszłością. Co czyni Zhuge wyjątkowym, to izolacja od masowej turystyki. Nie ma tu tłumów ani hałaśliwych targów. Zamiast tego znajdziesz cichą, odległą wioskę, gdzie czas zdaje się zatrzymał. Życie toczy się wolniej, a związek mieszkańców z przodkami i ziemią jest wszechobecny. Dla podróżnych szukających autentycznego wglądu w chińską historię, Zhuge oferuje niepowtarzalne doświadczenie. Spacer po labiryntowych alejkach Zhuge to nie tylko fizyczne wyzwanie, ale szansa na zgłębienie filozofii zakorzenionych w jej projekcie. Architektura, inspirowana ideałami taoizmu, odzwierciedla szacunek dla równowagi, harmonii i ochrony. Każdy detal został zaprojektowany z intencją, czyniąc wioskę arcydziełem przemyślanego designu. Dla tych, którzy chcą zbliżyć się jeszcze bardziej, Zhuge otwiera okno na codzienne życie mieszkańców. Kobiety, jak w wielu tradycyjnych chińskich wioskach, odgrywają kluczową rolę w podtrzymywaniu dziedzictwa rodzin. Zarządzają domami, kultywują wielowiekowe zwyczaje i ucieleśniają wdzięk oraz siłę swoich przodków. W ich sposobie życia jest cicha elegancja, gdy poruszają się po wiosce pełnej historii. Gotowy zgubić się w tajemnicach tego starożytnego labiryntu? Zhuge, z bogatą historią, duchową głębią i unikalnymi tradycjami, czeka na odważnych, którzy odkryją jej sekrety. Wioska mistrzów malarstwa Dafen, Chiny. Wioska malarstwa olejnego Dafen, położona w tętniącym życiem Shenzhen w Chinach, to miejsce, gdzie sztuka i przemysł spotykają się w niespodziewany sposób. Znana jako największa na świecie wioska fałszywej sztuki, Dafen jest domem dla około 5000 mieszkańców, głównie artystów. Co ją wyróżnia? Ci artyści nie tworzą oryginalnych dzieł, specjalizują się w wysokiej jakości replikach najsłynniejszych arcydzieł świata. Spacer po Dafen to jak przechadzka po galerii na świeżym powietrzu z niemal 600 sklepami i pracowniami wzdłuż ulic. W środku znajdziesz setki replik dzieł Van Gogha, Moneta, Picassa czy Da Vinciego.
Choć to nie oryginały, kunszt i szybkość, z jaką artyści je odtwarzają, są zdumiewające. Mówi się, że wprawny artysta w Dafen potrafi odtworzyć arcydzieło w zaledwie 30 minut. Razem wioska produkuje oszałamiające 5 milionów obrazów rocznie. Dla ciekawych kultury Dafen oferuje fascynującą dwoistość. Z jednej strony pokazuje komercjalizację sztuki na skalę przemysłową, z drugiej demonstruje niesamowite umiejętności i precyzję potrzebną do reprodukcji. Choć to kopie, sztuka odtwarzania słoneczników Van Gogha czy nenufarów Moneta jest niezaprzeczalna. Fakt, że są replikami, nie ujmuje mistrzostwu ich tworzenia. Historia Dafen jest równie urzekająca jak sama wioska. Pod koniec lat 80. XX wieku biznesmen Huang Jiang dostrzegł szansę na zaspokojenie rosnącego zapotrzebowania na repliki zachodniej sztuki. Zebrał grupę malarzy i sprowadził ich do Dafen, by masowo produkować obrazy olejne na eksport. Z małego przedsięwzięcia szybko powstała kwitnąca wioska przemysłowa. Dziś Dafen jest światowym centrum replik olejnych, ale życie w Dafen to nie tylko produkcja sztuki, to też społeczność, gdzie kreatywność i codzienność współistnieją. Wioska jest domem dla malarzy i ich rodzin, a wiele warsztatów służy też jako mieszkania. Kobiety i mężczyźni pracują ramię w ramię w studiach. Dzieci bawią się między galeriami, a rytmiczny dźwięk pędzli na płótnie wypełnia powietrze. Ta mieszanka artystycznego skupienia i domowego życia tworzy żywą, unikalną atmosferę. Mimo sławy fałszywek w Dafen panuje głęboki szacunek dla świata sztuki. Wielu artystów szczerze docenia arcydzieła, które odtwarzają. Studiują techniki i pociągnięcia pędzla z wielką starannością. Poprzez szczegółowe reprodukcje oddają hołd legendarnym artystom, zapewniając, że te ikoniczne dzieła są podziwiane w domach i galeriach na całym świecie, nawet w formie replik. Choć Dafen zyskało globalne uznanie za repliki, pozostaje mało znane masowym turystom. To ukryta perełka dla podróżnych, którzy wolą zboczyć z utartych szlaków. To miejsce, gdzie możesz zanurzyć się w wyjątkowym zakątku świata sztuki, zobaczyć skrupulatny proces tworzenia idealnych kopii i zabrać do domu piękny obraz za ułamek ceny oryginału. Jeśli podobał Ci się dzisiejszy film, kliknij „Lubię to” i nie zapomnij zasubskrybować kanału. Twoje wsparcie wiele dla nas znaczy. Kliknij w film, który widzisz teraz na ekranie. Jestem pewien, że Ci się spodoba. Napisz w komentarzach, który kraj chcesz zobaczyć w następnym odcinku. Wielkie dzięki za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym filmie.